Jaka ośmiornica czaderska. Dobra, mamy to. Co my tutaj mamy do zrobienia dzisiaj? Co my mamy dzisiaj do zrobienia? Dzisiaj mamy do zrobienia na przykład to, czyli jak nie grać w tę grę, to zróbmy to szybko, bo potem zapomnę. Jakim składem w ogóle? Dobra, idziemy w to. Zobaczymy, czy się uda. Nie, dobra, to słoneczko jest totalnie, absolutnie niezbudowane, więc wezmę to słoneczko, które tutaj po prostu jest. <laughs> Dobra. Czyli lecimy z tym tematem na szybciutko.
Watch out. Conditions optimal.
Zobaczymy, czy mi się uda bez Brenta to przejść. Jaki challenge przy poniedziałku. Na bank w pewnym momencie wyciągnę tą postać, no bo nie ma opcji innej. Bo trzeba będzie tarczę nałożyć i uzdrowić chłopaków. No taka prawda, no. Jednak co support, to support, nie?
Target confirmed.
Ale Kal, wejdź tutaj z buta słońce, bo dawno tobą nie grałam. Moja pierwsza piątunia przy pierwszym losowaniu pierwszej dziesiątki, tak chyba było nawet, czy drugiej? Jakoś tam mocno na początku przyszedł na standardzie, słoneczko. Mógłby się jeszcze popojawiać trochę. Dobrej nocy.
All is fair in war. Who's the prey now? Exterminate. Unleash the fangs.
Czekajcie, może się łyka tej kawy napiję, co sobie ją zrobiłam. <laughs> Może się przydać. <laughs> Pan, jakbym nagle tak zaczęła, wiecie, tak ten, to mnie jakoś może się uda obudzić. Szkoda, że jak piszecie, to nie mam żadnego dźwięku, a nie umiem czegoś takiego ustawić. Chociaż z drugiej strony. Uuu, dziękuję Nubi za kaweczkę. Tak jest, już, już, już. Twoje zdrówko. Tylko jedź uważnie, proszę.
O, to ta trawa, co to zadaje ból.
All is fair.
Tutaj to by się przydało, ten leczonko, co?
All shall reveal itself.
Exploit. Prime. Reconfiguration. Exploit. Prime.
Let slip the dogs of war. Unleash the fangs.
Niż.
Stay calm.
Exploit.
Dam radę, dam radę bez Branta. Dam radę, dam radę. Zaraz przestaję dawać radę.
Disruption. Conditions optimal.
Pierce through the stars.
Wolno idzie coś.
Complete overhaul.
Let slip the dogs of war. All is fair in war. It's time. War spares no one.
O matko jedyna. Padnij już, że w końcu. Halo. No tak, do ciebie mówię, do ciebie tu.
All is fair in war.
No. Wiesz, ile to trwało. Dopiero trzeci etap. Korci mnie, żeby wziąć pirata. Ale nie poddam się, nie poddam się. Teraz Memory of Rest, to się wszystko weźmie i uzdrowi. O! No to wiadomo. Wiadomo, że to kryt musi. Siemaneczko. A to w promotion, to co to jest? Czy to potrzebujemy? Czy to potrzebujemy? Nie wiem. Może to? Okej. O, na resztę nas nie stać, na szczęście.
Who's the prey now?
O matko, przepraszam.
All is fair in war.
Ale mnie wzięło z zaskakania.
Misery
Variable elimination.
All shall reveal itself. Exploit prime.
No już, no niech mu spadnie ta tarcza w końcu. Dziękuję. Ile można było czekać?
Pierce through the stars.
Let slip the dogs of war. Unleash the fangs. Exterminate. Stay calm.
No i gdzie on? Gdzież on jest? Wracaj.
Strike! All is fair in war. Sever! Exterminate.
Variable elimination.
No. No, no, no. Tak się długo trzymał na tych 2 HP. What the hell?
Faster.
Dobrze, no przecież staram się, faster. Co na mnie krzyczysz, ty? Łyk tej kawki se wezmę. Jeszcze zdrówko, kochani. O, ale trzyma ten kubolec. Ani grama, ani grama ciepła nie da sobie wyrwać. Wolę chyba kombat tutaj, bo szybciej będzie, bo struggle to może nie być szybko, nie brzmi na szybko.
Watch out. Very confined within limits. Exploit prime. Reconfiguration.
Let slip the dogs of war.
Na mnie te żółwie, to mnie tak jest ich szkoda atakować. O.
Who's the prey now? Unleash the fang.
No, w połowie drogi jesteśmy, chłopaki. Trzeba przyspieszyć te tutaj zawody. Aż.
Disruption. Watch out, disruption. Pierce through the stars.
Nie lubię tych podwójnych tych ziomali.
Reconfiguration.
Exploit prime.
Let's slip the dogs of war.
Cyk.
All is fair in war. War spares no one. Stay calm. Stay calm. Stay calm.
Disruption. All shall reveal
Słoneczko, czy wy powtarzacie to wszystko? Bułeczko, jedną rzecz?
Prime.
The die is cast. Stay calm.
No, no, raz, raz, raz.
Unleash the fangs.
Dobra, wiesz, unleash the fans! <laughs> Dobra. Go, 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 go. Dobra. Never mind.
All is fair in war.
Disruption.
Padnij, że padnij, że padnij, że w końcu.
Pierce through the stars. Exploit prime. Complete overhaul. Exploit prime.
Let's slip the dogs of war. Strike! Who's the exterminate?
Jeszcze wy też, naprawdę.
Grizzly
Ile ich tutaj jest, tych ziomali? Co tu się dzieje?
Disrupt conditions optimal. All shall reveal itself. Exploit prime. Yep. Reconfiguration.
No daj jeszcze. Hop, hop, hop.
Exterminate.
O, starość, nie radość mnie dopada.
Time.
Się pytam, jakim cudem wczoraj wyłapawszy bana za niski wiek, jak...
Variable elimination.
Wiecie, z drugiej strony tak to jest, że jak wstaniesz rano w pewnym wieku i cię nic nie boli, to znaczy, że powinieneś się zacząć poważnie zastanawiać, czy trzeba iść w kierunku tego światła, co je widzisz na końcu tunelu, nie?
Exploit prime.
Mam nadzieję, że to nie sprawdzi się w praktyce. Dobra, trzeba wziąć tego fioletowego cingla i lecimy dalej. Okej, to masz do naszego tego, dobra. No, matko, dużo tutaj teraz będzie tych ziomali.
Disruption.
Complete overhaul.
Let's slip the dogs of war. Exterminate. All is fair in war.
I can't believe this. I can't believe this.
Misery follows.
Ona myślała, że co? Że to jest praca, że tak powiem, na pół etatu i wszystko jest w porządku?
Doesn't sound like a good bargain.
Nie ma to tamto. No. Czemu się jest rest? What? Gdzie ja jestem? W którym etapie? Dobra, jeszcze 3 plansze. Damy radę. Ale HSR-ka przekładam na ten. Od HSR-ka zaczniemy DIY. Bo nie dam rady. Muszę sobie się ogarnąć trochę. A już jest pół ósmej.
Who's the prey now?
No, także po tym kalendarze od HSR-a zaczniemy tego DIY. Tak się umówmy.
Unleash the fangs. Exterminate.
Muszę coś z tymi plecami szybko zrobić, bo nie wysiedzę. No po prostu ledwo stoję. Znaczy ledwo siedzę. No mogłam postać, ale nie mogę, bo nie mam podnoszonego biurka.
Misery.
No gdzie ty mi uciekasz, ty?
Exterminate. It's time. Who's the prey now?
Chyba ja. Bo akurat się wzięłam i musiałam napić. Dobra, chodź tutaj.
Unleash the fangs.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chodź tutaj, chodź tutaj do mnie, chodź tutaj, chodź, wróć.
Conditions optimum. All shall reveal itself. Exploit prime. Reconfiguration. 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 Disruption.
Chodź, chodź. Nie, nie.
Conditions optimal. Pierce through the stars.
No, wróć. Dobra.
120. To przy od razu do dniówki jest robienie. Zobaczmy, jak ze skaru pójdzie szybko. Gdzie jest słoneczko?
Pride. Reconfiguration. Exploit. Pride.
Let slip the dogs of war.
A dzia.
War spares no one. Exterminate.
Sever. Strike. Variable elimination.
Unleash the fangs.
No, już padnij.
Weaklings.
Verity. Confined within limits. Exploit. Pride.
I spać, i spać, i spać, że zacytuję Ironmana, który próbował uśpić Hulka. No. Go, go, go.
Overhaul.
Let slip the dogs of war.
Dajcie chłopaki radę, dajcie, go, go, go.
Misery follows. Exterminate.
Matko, tylko stópki mi wystają spod tego ziomala.
Exterminate.
Variable elimination. Conditions optimal. Disruption. Faster.
Szybko poszło. Nie zauważyłam kiedy. O, ale odpłynęłam myślami jednak. Jednak ból przyćmiewa czasami głowę. No, a mi dzisiaj mocno. Dobra, kochani, to jest tak. Robimy opening. Robimy opening w sensie kalendarzy. I myślę, że dzisiaj koło 10:30, może uda się wcześniej, jak się wyrobię z tym, co muszę się wyrobić. Zobaczymy się na strumyku, mam nadzieję. I na tym strumyku będzie DIY, będzie make-up, ale przede wszystkim w pierwszej kolejności będzie... No przecież to zrobiłam przed chwilą, to czego mnie to podświetlasz, co mnie tutaj straszysz? Ale w pierwszej kolejności będzie HSR. Patrzcie, czy mi krewka nie leci, bo mi czasami tak się zdarza, jak dmucham nos. No. Ale nie leci, więc myślę, że mogę otworzyć spokojnie kalendarz numer 1 i 2. Moi mili. Co to są jeszcze za te? A, studniówkowe zadanko. No sorry. Sorry. A tu? Już? Okej. Nie dajcie rytuału.